Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli mu: Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: Idźcie i powiedzcie temu lisowi: Oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jeżeli Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Takie słowa padają dzisiaj w pierwszym czytaniu. A co robimy my? Nasza postawa jest dzisiaj zawarta pod hasłem Jeruzalem. Pada bardzo ważne zdanie. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Jesteśmy domem. I Bóg chce do tego domu wejść. Chce zgromadzić swoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła. Ale my nie chcemy. Właśnie Jezus chce do nas przyjść, a my zamykamy się. Może nie robimy tego zawsze świadomie i tak po prostu już z nawyku nie oddajemy Bogu. I chcemy być takimi panami swojego życia. A Jezus nam mówi: oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Dlatego zaprośmy Jezusa do swojego życia. Bo jeżeli Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Kilka dni temu właśnie była Ewangelia, że może my chcemy, ale nasze ciało jest grzeszne i ten grzech często nad nami wygrywa. Więc ten pierwszy krok to jest, żeby po prostu chcieć. Chcieć iść za Jezusem. Chcieć otworzyć się na Niego. Nie chcieć, aby ten nasz dom Nasza dusza nie pozostała sama, bo Bóg chce być naszym wsparciem. Jeżeli Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Też często możemy być tak właśnie skupieni na sobie, na jakichś takich swoich problemach, kłopotach, że nie zauważymy tego, co się wokół nas dzieje, tego, co Bóg chce nam dać. Bo Jezus będzie chciał nam coś pokazać, a my będziemy się usprawiedliwiać. Ale to jest takie malutkie, każdy tak robi. Boże, ale i tak się ciesz, że ja wierzę, że ja w ogóle chodzę jeszcze do tego kościoła. Mógłbym być jak ci dzisiejsi współcześni ludzie, którzy w ogóle nie chodzą. Też kilka dni temu mówiłam o tym, żeby właśnie nie porównywać się z innymi. Żeby robić to z miłości, nie z przymusu. Że Bóg patrzy na każdego z nas z miłością. Nie patrzy pod pryzmatem ty jesteś gorszy, ty jesteś lepszy. Patrzy na nas tak, z taką samą miłością. Bo każdy z nas jest ukochanym dzieckiem Boga, za którego posłał swojego jedynego Syna. Stać się Jezusa braćmi i przybranymi dziećmi Boga Ojca. Dziękujmy za to. Jest to wielki dar. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź i daj nam miłość do Ciebie. Przyjdź do nas, abyśmy z miłością wykonywali swoje zadania, swoje powołanie. Abyśmy otworzyli nasze wnętrze na Ciebie. Abyśmy chcieli, abyś Ty tam działał. Abyśmy dali się Tobie przytulić. Abyśmy dali sobie pomóc, a nie udawać, że ja to jestem taki wielki, że ja sobie poradzę. Bo prawda jest taka, że nie damy sobie bez Boga rady. Przy każdym z nas jest Bóg i czuwa nad nami. Możesz tego nie czuć. Możesz o tym zapominać, ale On cały czas teraz przy Tobie jest i będzie. Panie, prosimy Cię, otwórz nasze serca na Twoje działanie. Daj nam taką odwagę i taką siłę, że nawet jak ktoś nas prześladuje, nawet jak ktoś nam dokucza, poniża nas z powodu naszej wiary, to jeżeli Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam?
Bo strach nie ma wstępu do tego domu, oskarżyciele nie mają głosu. Pan sam pokonał moich wrogów. Będę dziękować memu Bogu, będę dziękować, będę dziękować. Zaśpiewaj ze mną. Będę dziękować memu Bogu. Będę dziękować, będę dziękować, będę dziękować memu Bogu. Dziękujemy Ci, Panie, że jesteś z nami. Dziękujemy Ci za kolejny piękny dzień, którym nas obdarzyłeś. Dziękujemy Ci za to, że nas wybawiłeś. Dziękujemy Ci za to, że cały czas z nami jesteś. Dziękujemy Ci za to, że czuwasz nad nami i nas chronisz. Prosimy Cię, aby ten dzień był na Twoją chwałę i abyśmy mogli chwalić Cię i swoim postępowaniem żyć tak, jak Ty chcesz. Abyśmy swoimi czynami naśladowali Ciebie. Abyśmy chcieli być tacy jak Ty. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie pozwól, abyśmy ulegali pokusom, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg będzie z wami. Amen.